Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem kart na nowy rok, na początek nowego roku, czyli na miesiąc styczeń 2023. Ryby i miesiąc styczeń. Co ten nowy rok tutaj Wam zwiastuje? Czego możecie się spodziewać? Jakie karty mają dla Was przesłanie? Drogie rybki, tutaj widać, że w uczuciach może iść Wam trochę pod górkę. Zarówno jeśli chodzi o nowe znajomości, jak i porozumienie z partnerem, z którym już jesteście. Powiedziałam, może nie działajcie impulsywnie, bo takie też będziecie miały myśli, żeby na przykład zerwać znajomość, trzasnąć drzwiami, powiedzieć to ja dziękuję, to koniec, tak, bo tutaj takie coś się pokazuje, czyli no może nie tyle foch, co właśnie takie nastawienie nie to nie, albo będzie na moje, albo wcale nie będzie, czyli troszeczkę jakby <clears throat> powiedziałabym, trochę spuśćcie, jeśli chodzi o relacje, spuśćcie z nerwów, spuśćcie z tonu. Dobre informacje się pokazują dla osób, które gdzieś tam będą się w styczniu w podróż wybierały. Tutaj karta pokazuje może nie tyle zaszczyty i jakby to powiedzieć, ale na pewno uznanie innych osób. Czyli tam, gdzie się udacie, będziecie osobami pożądanymi, podziwianymi. Co tutaj jeszcze karty mówią? Karty mówią też o zaproszeniu w takiej może imprezie, w każdym razie zaproszeniu przez starszą osobę. Nie wiem, czy to będzie dotyczyć na przykład może jakiejś urodziny dziadka, babci, imieniny. W każdym razie miłe zaproszenie, a może to nie będzie nikt z rodziny. W każdym razie miłe zaproszenie, które Was ucieszy. Także też będzie okazja na pewno do miłego spędzenia w styczniu czasu. Dobrze, drogie rybki, tutaj krótko jeszcze podsumuję. W uczuciach nie bądźcie zatwardziałe jak skała, nie obrażajcie się o byle co, nie dążcie do tego, żeby od razu znajomość kończyć, bo takie też Was myśli gdzieś tam mogą nachodzić.
Najprawdopodobniej będziecie gdzieś udawały się w podróż, może coś załatwić. Karty tutaj wróżą temu powodzenie. Co więcej, tutaj też takie uznanie i podziw w Waszym kierunku jest pokazany. No i zaproszenie, niekoniecznie musi to być jakaś wielka impreza, może spotkanie towarzyskie, w każdym razie, ja bym powiedziała, w gronie starszych osób albo zaproszenie przez starszą osobę, które Was bardzo ucieszy, da Wam taki też moment może wytchnienia, naenergetyzuje Was, drogie rybki, pozytywnie. To tyle. Ja życzę Wam udanego stycznia, udanego początku nowego roku. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.